Dziś rozpakowuję dla Was podłogę marki ESCO. Jest to podłoga dębowa, warstwowa z kolekcji Pelgrim i charakteryzuje się poza tym kolorem, który tutaj widzimy, taki głęboki, on jest uzyskany poprzez podwójne palenie i następnie przeolejowanie, olejowoskowanie takim ciemnym kolorem, czyli nazywa się Double Smoke Black. To ta kolekcja charakteryzuje się tym, że ma taką postarzaną powierzchnię. To dobrze widać pod światło. Mamy tutaj zarówno taką już wyjściowo podłogę, która imituje taką stuletnią, powiedzmy już używaną, mocno użytkowaną podłogę, ale również i tak jak widać, nawet widzę, że na tym filmie widać, mamy tutaj również postarzaną fazę, a wypełnienia szpachlowe są wykonywane, wykonywane w specjalnej takiej technologii i ręcznie uzupełniane, tak aby uzyskać taki bardzo ciekawy, matowy efekt trójwymiarowy. Całość robi piorunujące wrażenie i naprawdę jest to taka podłoga, która budzi szczególnie na żywo. Myślę, że na filmie tego nie uda mi się oddać, ale szczególnie na żywo budzi naprawdę, naprawdę takie duże emocje. Zapraszam do naszego salonu Direct Floor. W tej chwili akurat jestem w Galerii Obornicka trzysta trzydzieści siedem w Poznaniu, aby zapoznać się z szeroką gamą podłóg drewnianych, jakie tutaj mamy. Dodam tylko, że dechy z tej kolekcji mają tutaj szerokość stu dziewięćdziesięciu milimetrów i deski są w miksie długościowym o deskach w, de-, w długościach do prawie, e, trzech metrów, nawet do, do dwa osiemset, także bardzo długie dechy. Jak będzie, będą Państwo mieli pytania o jakikolwiek materiał drewniany, zapraszam do kontaktu i do odwiedzin po prostu naszych salonów. Do zobaczenia.